Zobacz, czy dobrze ustawione. Widać mnie?
No tak, tak. Także będzie nasz brat na początku naszej transmisji, bo ta osoba, która pojawia się pierwsza, to ona jest na początku transmisji, także będziesz na początku. Chwała naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Halleluja. Chcemy dzielić się Bożym Słowem. Chcemy dzisiaj posilać się Bożym Słowem, które zostawił nam sam Pan Jezus Chrystus. I chcę rozpocząć od czytania z Ewangelii Jana, Bożego Słowa. Ewangelia Jana, trzynasty rozdział. Będziemy czytać trzydziesty czwarty i trzydziesty piąty werset. Ewangelia Jana, trzynasty rozdział, trzydziesty czwarty i trzydziesty piąty werset. Pan Jezus Chrystus tak powiedział do swoich uczniów: nowe przykazanie daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem, abyście się i wy wzajemnie miłowali. Potem wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli miłość wzajemną mieć będziecie. Takie słowa Pan Jezus skierował do swoich uczniów i również skierował do nas jako uczniów, którzy żyją już w dwudziestym pierwszym wieku. Te słowa są stale aktualne dla każdego dziecka Bożego. Jak objawia się miłość, o której mówi Pan Jezus Chrystus? Jak objawia się miłość w zborze pańskim? Czy ta miłość objawia się wtedy, kiedy mamy tylko dostatek, tylko powodzenie, jesteśmy zdrowi? Czy ta miłość, o której mówi Pan Jezus Chrystus, objawia się wtedy, kiedy jest również niedostatek? Kiedy są boje, kiedy są zmagania, kiedy są doświadczenia? I tak myślimy sobie, drodzy, że miłość szczególnie objawia się wtedy, kiedy są doświadczenia, kiedy są trudności, kiedy są przeciwności, kiedy są zmagania, nie tylko w naszym życiu, ale te zmagania tyczą się również Kościoła Jezusa Chrystusa, zboru Pańskiego. A więc wtedy może objawiać się ta miłość wzniosła, o której mówi Pan Jezus Chrystus. Jeśli patrzymy z ziemskiego punktu widzenia, To miłością nazywamy również relacje w małżeństwie między mężczyzną a kobietą. I wiemy, że ta miłość może być silna, może być wzniosła, taka jednocząca to małżeństwo, ale może być również słaba i ulotna. Miłość, o której mówi Bóg, jednoznacznie jest miłością silną, jest miłością wzniosłą. Pan Jezus mówi, abyśmy taką miłością agape miłowali jedni drugich, miłowali siebie nawzajem. Możemy powiedzieć, że dla nas jako dzieci Boże to jest zrozumiałe, że mamy siebie miłować. Ale przychodzi trudność, kiedy są różnice zdań między nami. Kiedy jeden uważa coś tak, a drugi uważa inaczej. Miłość jest cechą prawdziwego Kościoła. Kiedy Kościół jest w stanie miłować siebie pomimo naszych różnic, pomimo naszych niedoskonałości, pomimo tego, że są rzeczy, o których mamy różne zdanie. I czas, jaki przeżywamy teraz obecnie, jest takim czasem, w którym jest wiele różnic, nawet pomiędzy ludźmi wierzącymi, w ocenie choćby tego, jaka partia polityczna jest najlepsza, jaka powinna rządzić. I czy prezydent, ten, który rządzi, to dobry prezydent, czy, czy nie. Są różnice pomiędzy ludźmi wierzącymi w ocenie tego. Ale Pan Jezus Chrystus mówi, że mamy zachować tą miłość najbardziej wzniosłą, żeby nie pastwić się nad bratem, siostrą, że on coś uważa inaczej niż my, ale żeby podnieść nasze serca ku Bogu, tak żebyśmy mogli miłować drugich wzniosłą miłością, miłością Chrystusową. Chcemy powiedzieć, drodzy, że nasz zbór w sprawach najważniejszych, w sprawach wiary, powinien przeżywać jedność. Bóg na przykład jest w Trójcy jedyny i w to wierzymy wszyscy. To jest jedność. Przeżywamy jedność w tym zrozumieniu tego, co jest nauczaniem apostolskim. W sprawach poglądów możemy powiedzieć, jest wolność. Czy popieram daną partię polityczną, czy lubię obecnego prezydenta, A nawet w sprawach szczepień jest wolność. Człowiek wierzący jest wolny w swoich zapatrywaniach, w swoim wyborze. To, co jest potrzebne, sobie przekazujemy, jeżeli są jakieś zastrzeżenia do spraw, o których mówimy. Ale w tym względzie w zborze pańskim jest wolność. Ale siłą, która jednoczy chrześcijan, jest miłość, ponieważ miłość, o której mówi Pan Jezus Chrystus, jest tą miłością wzniosłą, silną, która jednoczy zbór, która jednoczy Kościół, Kościół Jezusa Chrystusa. Bóg, wiemy, że jest w Trójcy jedyny, ale przecież tak samo wierzą katolicy. Tak samo wierzą prawosławni. W takiego samego Boga wierzymy. Ale oni dodają do tego jeszcze czczenie figurek, obrazów, z czym my zgodzić się nie możemy. Dlatego nie mamy z nimi duchowej społeczności. A zbór ma społeczność z sobą. I mamy społeczność z tymi, którzy wierzą tak jak my, którzy wierzą w Boga i w tej prostocie wyznają Boga w Trójcy Jedynego, ale nie dodają do tego oddawania czci obrazom, figurkom i różnym religiom. Jako ludzie wierzący mamy miłować wierzących, mamy miłować zbór, do którego Pan Bóg nas przyłączył, oraz miłować też inne zbory, które są nam bliskie. Nie tak dawno modliliśmy się o jednego z braci, który zachorował z bratniego zboru tutaj w Skarżysku i Pan odwołał go. I tak dalej modlimy się o jego żonę, aby Pan ją posilił w ten czas, który jest dla niej czasem wyzwania. Jako wierzący powinniśmy miłować inne zbory i innych wierzących, pomimo tego, że między nami są pewne różnice. Mogą być różnice zdań odnośnie, odnośnie różnych spraw, o których wspominaliśmy wcześniej. Czasami patrzymy się na inne zbory i myślimy sobie, no oni troszkę inaczej przeżywają sprawy społeczności z Bogiem, inaczej, inaczej przeżywają na przykład Nowy Rok, Ale czy przez to mamy kogoś odrzucać jako wierzącego, że on obchodzi święta, stawia sobie choinkę, a my tego nie robimy? Czy przez to mamy odrzucać kogoś, że on inaczej obchodzi, że on inaczej przeżywa? Ja uważam, że Słowo Boże wyraźnie nam wskazuje, że mamy miłować wierzących gorliwą miłością, gorącą miłością, miłością, która wykracza daleko poza to, co czasami budzi naszą, nasze zastanowienie. Może być różnica zdań w sprawie obchodzenia świąt. Apostoł Paweł, sam apostoł Paweł napisał, kto świętuje, dla Pana świętuje, a kto nie świętuje, dla Pana nie świętuje. Ale więc jest miejsce na wolność w tym, co przeżywa człowiek wierzący. Słowo Boże mówi nam, że mamy przede wszystkim usługiwać domownikom wiary. Kiedy czytamy Dzieje Apostolskie, widzimy Kościół, który posilał domowników wiary, który posilał tych, którzy przynależeli do Kościoła, którzy byli częścią Kościoła. Ale tak się stało, drodzy, że w czasie, kiedy rozpoczęła się pandemia, dwa lata temu, niektórzy wierzący doszli do przekonania, że trzeba posilać system opieki zdrowotnej finansami Kościoła. I mieliśmy i w naszym zborze taki przypadek, że byliśmy troszkę przymuszani, żeby finanse zboru przekazać do szpitala w Starachowicach, bo rzekomo nie miał na środki opatrunkowe i inne rzeczy. I jako wierzący w większości się z tym nie zgodziliśmy. Uznaliśmy, że Słowo Boże wyraźnie nam wskazuje, że mamy zachować swą zdolność przede wszystkim dla Kościoła. Przede wszystkim dla tych, którzy są ludźmi wierzącymi. Ponieważ nie uratujemy, Kościół nie uratuje tego zginionego świata. Choćby nie wiem, ile się wysilał. Ale może sam nie zachować zdolności posilania samego siebie. Drodzy, czy wiecie, że w skali świata czytanie i rozważanie Słowa Bożego cały czas rośnie? Słowo Boże jest coraz bardziej czytane i poważane na całym świecie. To rośnie. Tak mówią nam badania.
Ale nie to jest naszą radością, że to na świecie rośnie, ale to jest naszą radością, kiedy w zborze pańskim rośnie, kiedy w zborze pańskim jest zapał, kiedy w zborze pańskim przykładamy się do rozważania Słowa Bożego. Nie to jest naszą radością podstawową, że coś dzieje się na świecie, ale to jest naszą radością, kiedy w zborze pańskim, kiedy w sercu mym też Bóg mocą swą działa. Kiedy w zborze mym też Bóg mocą swą działa. To jest naszą radością i to jest naszą, naszym nie tyle pragnieniem, ale co naszym zmierzaniem, aby Słowo Boże krzewiło się, krzewiło się, krzewiło się w nas. Wiemy, drodzy, że nie tylko społeczeństwo przeżywa trudny czas związany z pandemią, związany z dezinformacją, która nam towarzyszy. Jedni mówią tak, inni mówią coś innego. I człowiek wierzący musi wybrać, co uważamy, jakie jest nasze stanowisko w tej sprawie, bo inaczej będziemy rozchwiani pomiędzy tymi wieloma informacjami. A więc jest to trudny czas dla społeczeństwa, ale jest to również trudny czas dla Kościoła. Bo o ile wcześniej mieliśmy tak, że przychodziły wybory i jedni z nas głosowali na tą partię polityczną, inni na inną. Jedni głosowali na jedną, jednego kandydata na prezydenta, drugi, drudzy na drugiego kandydata. To jeszcze powinni, potrafiliśmy ponad tym przejść jako ludzie wierzący. Ale coraz bardziej atakuje nas pandemia, którą możemy nazwać pandemią podziału. Bo duch tego świata chce, żeby Kościół się dzielił. Żeby jeden uważał jedno, a drugi drugie, żeby bracia się kłócili, żeby wzajemnie sobie byli przeciwstawni, bo to jest duch tego świata. On jest tym zainteresowany, żeby Kościół zżerał się niezgodą, żebyśmy wzajemnie przeciwko sobie występowali, wzajemnie się nie zgadzali. Ale Słowo Boże nam mówi, przeciwstawcie mu się, mocni w wierze, jako Kościół Jezusa Chrystusa. Mamy się przeciwstawić tej demonicznej sile do podziału Kościoła, do dzielenia ludu Bożego na tych, którzy są zaszczepieni, niezaszczepieni, tak uważający, inaczej uważający. To jest wielkie dzisiaj wyzwanie dla nas, jako dla Kościoła. Wielkie wyzwanie jako dla dzieci Bożej, aby nie dać się pochłonąć duchowi podziałów, który jest propagowany przez ducha tego świata. Ale cechą Kościoła i naszą cechą jest to, że ciągle miłujemy wierzących.
Jeszcze się, żeśmy się nie dali pokonać. Chwała Panu. Pan Jezus Chrystus powiedział, że mamy mieć tą miłość wysokiej próby. Tą miłość wzniosłą. Tam jest powiedziane słowo agape. Miłość wzniosła. My mamy jedno słowo dla określenia wszystkiego. Mówimy, że miłujemy Kościół i mówimy także, że miłujemy ten świat. Ale czy to jest ta sama miłość? Nie. Miłość, którą mamy do tego świata, jest związana z głoszeniem Ewangelii, żeby zostali uratowani. A miłość do Kościoła jest miłością, która jest skierowana do wierzących, abyśmy mogli wytrwać w wierze, abyśmy mogli wzajemnie się posilać. To nie jest ta sama miłość. W języku greckim jest kilka pojęć na określenie miłości. W języku polskim jest tylko jedno. I czasami jest to dla nas mylące, bo mówimy, że miłujemy ten świat, że miłujemy społeczeństwo, że miłujemy naród. Ale nie jest to ta sama miłość, która jest do Kościoła. Ona ma być miłością agape. Ona ma być miłością wzniosłą. Miłością, która jest ponad tym, co nas dzieli, co nas czasami powoduje, że mamy różne poglądy. W liście do Hebrajczyków mamy napisane, że człowiek wierzący ma dążyć do pokoju i do uświęcenia, bez którego nikt nie ujrzy Pana. A więc mamy dążyć do pokoju, do uświęcenia. A z kimże to mamy dążyć do pokoju? Z tym światem? Nie, z Kościołem. A z tym światem, o ile to od was zależy, ze wszystkimi ludźmi pokój miejcie. Ale z Kościołem mamy dążyć. Dążyć do pokoju, abyśmy mogli jako Kościół pielgrzymować i dojść do miejsca, do którego wyznaczy nam Bóg. Nikt z nas dla siebie nie żyje i nikt dla siebie nie umiera. A czy żyjemy, czy umieramy, Pańscy jesteśmy. Wspaniałe to słowo. Wspaniałe to słowo skierowane do nas. Z Kościoła, który przeżywa miłość, przeżywa jedność, wypływa siła do ewangelizacji społeczeństwa i świata. Kościół podzielony nie ma siły, żeby ewangelizować. Kościół podzielony czasami woła, gdzie są cuda? No w Kościele pierwszych wieków były cuda i znaki. Ale czytamy, że to był Kościół, który miał jedno serce, który posilał się.
Czytamy również o bolączkach, ale oni potrafili pomimo tych bolączek kroczyć, kroczyć i być jedno w Jezusie, w Jezusie Chrystusie. Kiedy myślimy sobie, drodzy, o tym, jak jako wierzący powinniśmy się modlić, modlić się o Kościół, modlić się o innych, to jako wierzący możemy modlić się: Panie, błogosław tego, błogosław tego, błogosław tego, tego, tego. Ale nasza modlitwa powinna być kierowana przez Ducha Świętego. Jeśli widzimy, że ktoś nie ma zapału do tego, żeby być z Kościołem, żeby być ze zborem, to modlimy się o niego, żeby on mógł wejrzeć w siebie, żeby on został przez Boga poruszony, aby móc doceniać sprawy, które są Boże. Jeżeli ktoś upada przez to, że za dużo ma finansów, że za często tylko patrzył na to, jak mieć więcej pieniędzy, to jako ludzie wierzący nie możemy modlić się: Panie, pobłogosław tą osobę. Bo widzimy, że on przez to upada. Zdarza się, że wierzący upada, bo za bardzo położył akcent na pieniądze w swoim życiu. I wtedy, kierowani przez Ducha Świętego, możemy powiedzieć: Panie, ujmij temu wierzącemu. Ujmij mu troszkę, żeby on skierował swój wzrok na Ciebie. Bo jeśli coś gubi człowieka, to nie możemy dalej się modlić: Panie, błogosław. Bo czasami potrafi coś powodować nasze zagubienie, na, nasze odstępstwo. A więc nasza modlitwa powinna być kierowana przez Ducha Świętego. Duch Święty poddaje nam w naszego ducha, o co mamy się modlić. Panie, wejrzyj na tego brata, bo widzę, że nie ma starania o sprawy Boże. Bo przecież nie chodzi tylko o to, żeby ktoś chodził do zgromadzenia, czy chodził na nabożeństwo. Często tak oceniamy ludzi, czy chodzą na nabożeństwa, czy nie chodzą. Ale generalnie nie chodzi tylko o to, czy ktoś chodzi na nabożeństwo, ale rozchodzi się nam o to, czy on jest użyteczny dla Pana. Czy my jesteśmy użyteczni dla Pana. Czy nasze talenty, które dał nam Pan, wykorzystujemy dla chwały Bożej, żeby Pan był uwielbiony.
I taką myślą chcę zakończyć z księgi Aggeusza, gdzie Aggeusz e, prorokuje tak do swego ludu. Księga Aggeusza, drugi rozdział, dziewiąty werset. To jest strona tysiąc sześć w Bibliach warszawskich. I Aggeusz tak prorokuje. Przyszła chwała tego domu będzie większa niż dawna. Czy nie chcielibyśmy usłyszeć takiego słowa do naszego zboru?
Amen.
Amen. Przyszła chwała tego domu będzie większa niż dawna. A kiedy spoglądamy na Izrael, to to się w sensie dosłownym nie wypełniło. Bo świątynia kiedyś była piękna świątynia Salomona, później była skromna świątynia, tak zwana druga świątynia. Później z czasów Heroda świątynia została rozbudowana i później została zburzona. Ale to słowo wypełniło się w Jezusie Chrystusie. Przyszła chwała była większa niż chwała, która była wcześniej. I tak myślę sobie, że jeśli Bóg ma błogosławieństwo dla naszego zboru większe niż to, które było wcześniej, to ono jest zawsze umieszczone w Jezusie Chrystusie, naszym Panu. Im bardziej zbór będzie przy Chrystusie, tym większe błogosławieństwo będzie nam towarzyszyło. I niech Bogu będzie chwała. Halleluja. Amen.
Amen.